Roch Siemianowski, czytam Adama Higginbothama O północy w Czarnobylu. Pasjonująca opowieść. Pierwsze doniesienia o promieniowaniu zanotowanym w Szwecji dotarły do Reagana w poniedziałek, gdy znajdował się na pokładzie prezydenckiego samolotu opuszczającego Hawaje. W planowany dzień wolny na Bali we środę odbyło się spotkanie amerykańskiego wywiadu, który przedstawił stan swojej wiedzy na temat wydarzeń w Czarnobylu. Wykręcanie się radzieckich władz od komentarzy przerodziło się w globalny, dyplomatyczny i ekologiczny kryzys. Jak wyglądał przemysł jądrowy w ZSRR, jak doszło do katastrofy w Czarnobylu, jakie były jej skutki i przebieg akcji ratowniczej. To wszystko znajdą Państwo w tej książce. Ciekawszej chyba niż serial telewizyjny. Zatem zapraszam do słuchania O północy w Czarnobylu.